Dziesięć porcji obiadu albo dwa dania dla pięciu osób za 26 zeta. Kup cukinię, małą paprykę, główkę czosnku, śmietanę do zup i sosów, ryż, mięso z uda kurczaka, kary ja nie kupię, ale koszt doliczę, pietruszkę, marchewkę i dwie małe cebule. A oto wszystkie zakupy w domu, a paragon na końcu. Kawałek mięsa, pietruszkę, jedną marchewkę i jedną cebulę do michy i to będzie na zupę. Uf, mięso pokrój. Ja pokroiłam w drobną kostkę. Do gara, zalej wodą i ugotuj. Warzywa zetrzyj na tarce o grubych oczkach. Do tego cyp szklankę ryżu. To wrzuć do miękkiego mięsa, pogotuj 20 minut. A ten ryż przepłucz i ugotuj w osobnym garczu. Ja zużyłam 500 gramów, reszta będzie na kiedy indziej. Resztę mięsa pokrój, a czosnek obierz i posiekaj. Dorzuć do pokrojonego mięsa. To wszystko zasyp przyprawą kary. w tyle, ile lubisz. I porządnie wymieszaj. Kilka psiknięć oleju na patelnię. Rozgrzej, a na to wrzuć to pięknie pachnące mięso i podsmaż. Resztę warzyw pokrój i takie pokrojone dorzuć do podsmażonego mięsa. Wymieszaj, podsmaż 2-3 minutki, zalej szklanką wody, pogotuj 10 minut. Do pojemniczka przerzuć śmietanę, zahartuj ją gorącym wywarem. I taką połącz z zawartością patelni. Wymieszaj, zagotuj i wyłącz. Ale piękna. Zupa, zielenina nie jest potrzebna. Kurczak kary z ryżem, kolejne cztery porcje ryżu, cztery porcje sosu i cztery porcje zupy. Czy to jest mało? Nie sądzę. Czy można taniej? Można. A oto promki mięsa. Ja jednak chciałam pokazać Tobie, że można zjeść coś innego w równie rozsądnej cenie. 26.11 doliczone. Za dziesięć porcji obiadu.